Naprawdę jest zimno. Wlaliśmy tutaj olej napędowy, diesel. Czy to jest tanie? 8 kW, a zużycie pół litra na godzinę. Czyli z pół litra oleju opałowego macie teoretycznie 8 kW energii cieplnej. Myślę, że kosztuje 7 zł, czyli 3,5 zł za 8 kW. No, taniej niż prądem wychodzi, to dużo, dużo taniej. A jak olej, to można wlać też olejopodobne substancje chyba. Chyba można. To nie jest napęd drogowy, prawda? Nadchodzi zima, nadchodzą mrozy i dostałem do testów takie urządzenie. Powszechnie znane jako Webasto, oczywiście innej firmy. Jest to nagrzewnica powietrzna zasilana przez olej napędowy. Podłączamy ją do 12 V instalacji albo samochodowej, albo warsztatowej. Działanie jest bardzo proste, bo polega na tym, że w specjalnym kotle w środku spalamy olej napędowy zgromadzony w tym zbiorniku. Tu widzimy jego poziom i tędy dostajemy, jest nagrzewnica, dostajemy gorące powietrze, które ogrzewa nam samochód, pomieszczenie lub inny namiot, garaż, to w zależności co chcemy. Teraz tak, w komplecie są takie rzeczy. To jest najprostsze, czyli zakładamy sobie rurkę, wydłużamy ją i na przykład tutaj do garażu możemy wprowadzić samą tą rurę, urządzenie będzie na zewnątrz. Na końcu mamy taki dyfuzor, który możemy skierować kierunek nadmuchu ciepłego powietrza. Od spodu tutaj na dole mamy wejście, wyjście powietrza spalin i też przy pomocy tej rurki doprowadzamy powietrze do komory spalania. Zabezpieczamy ją przed zatkaniem się, wejściem jakichś czy zwierząt, czy innych elementów, czy brudu, kurzu, takim jakby filtrem. A po stronie gorącej mamy wyjście spalin. Trzeba uważać, te spaliny muszą być zawsze na zewnątrz przekierowane. Sterowanie jest elektroniczne, na stałe przypięte do urządzenia oraz mamy pilota. Łatwo to otworzyć. Wystarczy W środku jest zbiornik. Ten zbiornik przy tej obudowie postawiony jest na górze. Możemy też kupić wersję, gdzie zbiornik jest postawiony tutaj z boku, lub możemy go umieścić w dowolnym innym miejscu. To nie ma żadnego znaczenia. Komora spalania, pompka, o dokładnie tu ją widać, którą jest pompowany paliwo do komory spalania, zasilanie. 8 kW mocy. I to jest najciekawsze. Bardzo duża moc i dzięki temu jesteśmy w stanie nagrzać samochód, kamper, ciężarówkę w bardzo krótkim czasie, małym kosztem. Zużycie oleju napędowego jest od 0,1 do 0,5 litra na godzinę. Ta moc grzewcza to jest 8 kW, czyli zastępuje nam farerkę o mocy 8 kW elektryczną, bardzo mocną. Jedyna informacja, która tu się znajduje, to jest informacja o napędzie, nazwa produktu, jaką potrzebuje moc i jaką ma moc cieplną grzania. Myślę, że tyle informacji, a ja postaram się teraz to uruchomić i zobaczymy, jak sobie to radzi. Nie ma ryzyka pomylenia przewodów, którym przewodem wychodzą spaliny, a którym wchodzi powietrze, ponieważ są inne średnice. Tutaj nam bardzo ładnie to pasuje. Tu nie wejdzie. W instrukcji mamy też pokazane proponowane miejsca, gdzie takie Webasto powinno być w samochodzie zainstalowane. I tutaj jeszcze, wiadomo, są takie najbardziej profesjonalne rzeczy, które umożliwiają nam nagrzewanie kabiny w samochodach, ale możemy też skierować bezpośrednio pod silnik samochodu w nadmuch ciepłego powietrza. Wtedy nie w sposób bardzo efektywny, ekonomiczny, ale w przypadku dużych mrozów bardzo szybko podgrzejemy silnik i będziemy mogli go zapuścić po pierwsze z łatwością, a po drugie w sposób dla niego dużo bardziej bezpieczny. Wystarczy to postawić przy niedaleko samochodu, podciągnąć rurę pod silnik i odpalić urządzenie. Auto będzie od spodu podgrzane. Pamiętacie pewnie z rosyjskich filmów, jak Rosjanie palą ogień, przykładają płonące szmaty pod silniki, żeby na Syberii je zapuścić. Jaki pobór? 2 ampery. Zobaczcie. Czyli hałas idzie tutaj. O, gorące. Bardziej tym grzeje niż nadmuchem. No nadmuch już idzie, już widać. O.
A teraz co się włączyło? A. Zobaczmy, jaka jest temperatura. 7 stopni. Rura ma, tak żebyście widzieli. Rura ma 7 stopni, a wydech 5 stopni. 15 stopni mamy teraz. O, wydmuch powietrza. A kostka brukowa. Minus, nie, minus 3 stopnie. Tak, minus 4. Chłodno jest, minus 4 stopnie jest, widzicie.
To odbijać. Nie.
Może, zobaczymy na murku, jeżeli tam dojdzie. No nie no, murek też ma minus 3 stopnie, zobacz. I jest, faktycznie jest chłodno. A, tak, ten się wyłączył się multimetr. No i działa. Proste urządzenie, proste w obsłudze, łatwe w ustawieniu. Pokaż coś, pokazuje pilot, jeżeli pokazuje. Mamy pilota w domu i pokazuje 11 stopni Celsjusza, tak? W tym momencie, że jest.
Temperatura otoczenia.
Otoczenia, no on nie będzie miał lepszej temperatury otoczenia, bo jest na zewnątrz przy minus 3 stopniach. Gdybym dał go do pomieszczenia, to by było inaczej i rozprowadził sobie w środku ciepło, pobierałby ciepłe powietrze z pomieszczenia i dogrzewał je. Jedyna ważna rzecz, żeby to wyprowadzić na zewnątrz, wylot spalin. No i z zewnątrz pewnie warto było brać też powietrze do komór spalania, żeby nie zabierać sobie z pomieszczenia, w którym jesteśmy. I mamy proste urządzenie. Jeszcze zobaczę, jaki jest pobór prądu po uruchomieniu. 1,2 ampera. To już jest znośny. Było 7 na początku amper. Urządzenie jest zimne oczywiście, nawet lodowate. I mówię, to robi hałas. O, teraz to płynie cieplutkie, przyjemne powietrze. To nie jest przekręcone wszystko jeszcze. 10 stopni mam, 18 w środku. O, to już można tym nagrzać.